Zanim zaczniemy, mikrofon chyba mi nie działał i leciało wszystko z laptopa. Więc może być taki jakiś szum, więc nie róbcie głośniej, bo będzie sam szum, z, szum z drugiej strony zróbcie głośniej, bo słychać dość cicho. Nie wiem, miłego oglądania.
No siema, jestem Tanuki i witam was w kolejnym, drugim dopiero filmie na tym kanale. Tło jest gówniane, tak, wiem, że tam są kable, tło jest gówniane, dźwięk jest prawdopodobnie gówniany, tu mam dziwny mikrofon dość. E, I światło jest gówniane, ale to głównie dlatego, że się nie spodziewałem, że to przyjdzie dzisiaj. E, to jest e, paczka z Yatty z jesiennego festiwalu mangowego. E, zaraz sobie ją otworzę, tylko o, tak chyba troszkę lepiej. E, dosłownie nie spodziewałem się, że się przyjdzie w ogóle, zapomniałem, że nie zamówiłem jej przez InPost. Yy, przyszło mi do domku. Dosłownie. Aha. Gadanie w tym momencie jest bez sensu, bo, bo hałas jest. Mam tępe nożyczki. Au! No dobra, kilka słów. Jak już powiedziałem, nie spodziewałem się, że przyjdzie to dzisiaj. I myślałem, że zamówiłem to InPostem, ale jednak, jednak nie. Dopiero wszedłem do domu i zobaczyłem, że jest paczka, więc zabrałem się za nagrywanie. Nie mam pojęcia, nie pamiętam ile mam kupiłem. Pamiętam tylko, że odpuściłem sobie dwa e, tytuły, czyli Potworna Słodycz i to o tokijskich singielkach. Ale ogólnie moje przemyślenia na temat tego festiwalu. Nie wiem, nie potrafię tego nigdzie.
O! Moje przemyślenia na temat tego festiwalu są takie, że y, czegoś tutaj brakowało. W sensie jakiś taki biedny był. Jakby brakowało w nim czegoś. Tak jak y, nie wiem, w, w poprzednim festiwalu było, było Haikyuu. Mega popularny tytuł. Wcześniej nie pamiętam, co było, ale za każdym razem było coś takiego wow. A tutaj teraz nie ma nic. E, w sensie, wiadomo, są dobre tytuły. Na przykład takie Zew Nocy, czyli Yofukashi no Uta, yy, z którego anime zakończyło się dość niedawno. Według mnie jest to bardzo dobra seria, ale nie jest ona popularna. Nie ma tutaj jakiegoś takiego mega popularnego tytułu. Najpopularniejszy chyba jest Sakamoto Days, z tego co mi się wydaje przynajmniej. Yy, tutaj na samej górze jest morderca w mojej głowie. To nie zacznijmy od tego. Zacznijmy od... No dobra, nie, w sumie zacz... nie, zacznijmy od mang. Jednak zacznijmy od mang. Kartę na koniec. Ale jeszcze chcę coś powiedzieć. Yy, ta paczka przyszła do mnie dzisiaj. Jakieś dwa dni temu wszedłem sobie na Vinted i zobaczyłem, że ktoś sprzedaje już te mangi z festiwalu. Jakby komuś musiały naprawdę szybko przyjść i ktoś musiał je naprawdę bardzo szybko przeczytać. Dobra, teraz spróbuję zrobić tak, żeby mikrofon mi się trzymał. Jakkolwiek. O, dobra. Trzyma się. I pokażę wam, co kupiłem na festiwalu. Morder, mo, morderca w mojej głowie. To horror. O mordercy. Nie wiem. Cię, ciężko u mnie jest z pamiętaniem tytułu, nie tytułów, opisów mang. Po powiem, że to jest horror o, o zabijaniu. Lubię takie rzeczy, nie ukrywam. Dalej ulotka przypominająca nam, że J G, studio J G od ponad miesiąca wisi nam jedenasty tom Hanako w edycji specjalnej. Kurwa, gdzie jest moje Hanako? Dobra, aha. Dodatek do, do mordercy to, to była karta soft touch. Nic, nic szczególnego w sumie. Aczkolwiek według mnie soft touch są lepsze od tych zwykłych. No, no, no kurde, no. Karta. Dalej. Um, Sakamoto Days i to jest najpopularniejszy chyba tytuł, yy, ponieważ nie posiada anime, a jako manga jest dość popularna poza Polską, na przykład w Japonii. Yy, opowiada o emerytowanym zabójcy? Zabójcy? Zabójcy. Legendarny emerytowany zabójca. Taro Sakamoto. No, który jest na emeryturze, zabójcą na emeryturze. Spodziewam się czegoś podobnego do Gokufushio, czyli Kodeks Perfekcyjnego Pana Domu. Tylko za fartuszku, o. Aż chyba motyw jest mniej więcej ten sam. Tam był Yakuza, no chyba nie na emeryturze, który się wycofał po prostu z życia Yakuzy. A tutaj jest zabójca, który wycofał się z życia zabójcy. Sakamoto Days. I dodatkiem e, dodatkiem e, jest no, no, notesik. Ja nie jestem fanem notesików, bo i tak z nich nie korzystam. Zew Nocy, czyli... O kurde. <laughs> Zew Nocy, czyli Yofukashi no Uta, manga, która wychodziła y, latem y, o wampirach. Ko ma straszny problem ze snem i y, w nocy, żeby spać, y, chodzi sobie po mieście, a Tazuna jest wampirem, który proponuje mu, w sensie Ko, zamienienie go w wampira, ale żeby zamienić w wampira musi, żeby zostać zamieniony w wampira, Ko najpierw musi się zakochać w Tazunie. Romans? Chyba? Tak można powiedzieć? Wampiry. W anime bardzo ładne yy, widoczki były. W mandze pewnie też będą, ale zawsze to inaczej wygląda w anime, inaczej w mandze. Dodatek to karta Soft Touch z półnagą Tazuną. Lubię horny wampiry. Albo wampirki. W sensie kobiety wampiry. Yy, moja gwiazda, yy, czyli Oshi no Ko. Yy, ostatnio dość często ją widuję na scenach typu Anilist. W sumie nie wiem, czy, znaczy wiem czemu, ale nie wiem czemu tak nigdy wcześniej o tym nie słyszałem. No dobra, dobra, rozumiem. Anime zapowiedzieli. I dosłownie dzięki temu, że dowiedziałem się, że zapowiadałem anime i dzięki temu znalazłem jakieś fajne opinie o tej mandze, postanowiłem kupić. No już widziałem jedną recenzję mang festiwalowych i było powiedziane, że to jest słabe, ale nie wiem, no. Jakoś tak jestem strasznie wrażliwy na opinie innych, okej? Um, chcę to przeczytać. Opowiada to o idolach. Idolach.
idolach. Nie jestem wielkim fanem tematyki idoli, ale to wydaje mi się będzie coś innego niż zwykła bajka o idolach. I przez przypadek, jak czytałem yy, opis na Anilist, to spoilerowałem sobie, bo tam było trochę więcej powiedziane. Dodatkiem, i ja się zdziwiłem, ja nie pamiętałem, nie pamiętam zupełnie, jakie są dodatki. E, dodatkiem jest plakat. I ostatnia manga. E, do tego mam takie podejście, czy tak, e, Love of Kill, e, czyli Koroshi Ai, anime wyszło na wiosnę. E, obejrzałem pierwszy odcinek i, i nigdy do tego nie wróciłem. Dlatego chcę dać temu drugą szansę jako, jako manga. Niezbyt dużo zrozumiałem z tego pierwszego odcinka, szczerze mówiąc, ale zignorujmy to zupełnie. No, to opowiada o łowczyni głów. I tyle pamiętam. W sumie przeczytałem to z tyłu. Że już myślałem, że to kosztowało dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ale nie, przecież to, przecież, przecież to studio J G. No, będzie zabijanie też. O, zabijanie. <laughs> Dodatek to... O, naklejka. Nie jestem fanem naklejek, bo i takich nigdzie nie przyklejam. Dalej. E... O. E... Mamy karty festiwalowe i nie wiem, chyba takie będę tutaj pokazywać, bo tam bliżej to, to się nie zmieszczą w kadrze. Yy, trzeba je odpakować. Ja zawsze te naklejki tutaj są z, studi- z logiem Studia J G sobie zachowuję i przyklejam na szufladę. I tak mam zamiar zrobić i tym razem. Tylko teraz nie wstanę i nie przykleję, to musi poczekać. Yy, zacznijmy sobie od, od przodu. To jest yy, karta za chyba kupienie czterech mang. Tego, no, ta dziewczynka z festiwalu jesiennego. Numer sześćset trzynaście.
Dalej, a co to? Love of Kill. Love of Kill. Taki trochę dziwny vibe, w sensie nie daje mi vibe'u tej serii. O, chyba tak to się trzyma. Wiem, że prawdopodobnie słabo słychać strasznie, ale trudno. Warunki są jakie są. Yy, numer pięćset czterdzieści siedem. Dalej Moja Gwiazda. sześćset dziewięć. W ogóle bardzo urocze. I tu są kom-, te, nie komentarze, tylko autografy autorów. Tutaj, o, na dole. Yy, Morderca w mojej głowie. O, też mi się bardzo podoba. Nie wiem czemu, ale przypomniało mi się teraz Death Note przez to. Nie wiem. pięćset dwadzieścia. Ładnie to jest napisane. To. Bo nie widać praktycznie w kadrze. Sakamoto Days czterysta osiemdziesiąt osiem oraz Punaga Tazuna znowu, e, czyli Zew Nocy sześćset dwadzieścia jeden. Czyli podsumowując, yy, wzbogaciłem się o kilka, pięć chyba mang, coś takiego i sześć kart pos-, y, sześć kart kolekcjonerskich. Straciłem ponad dwie stówy. <laughs> Kocham kupować mangi. E, tak. Jeśli miałbym wybrać, co teraz zacznę czytać, to chyba padłoby... W sumie nie wiem, może pewnie się zajmę mordercą w mojej głowie w pierwszej kolejności, ale najpierw muszę skończyć czytać blog. Tak, dzięki za ogląd-, dzięki za oglądanie. Wiem, że był to strasznie chaotyczny i średnio zorganizowany film. Ale no jak mówię, jest... No jak zaczynałem nagrywać, zaczynałem się brać za to, to była siedemnasta trzydzieści, ja wtedy dopiero wszedłem do domu, zobaczyłem, że jest paczka, wzią-, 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 wziąłem się od razu za ustawianie wszystkiego i nagrywanie. Więc też jestem mega zmęczony już, mam głowę, gło-, głowa mi się zmęczyła, spać mi się chce. Nara.